Marina Łuczenko-Szczęsna, znana z pasji do muzyki, obecnie koncentruje się na najważniejszym aspekcie swojego życia – rodzinie. Lipiec 2024 roku przyniósł radosną nowinę. Na świat przyszła jej druga córka Noelia, owoc miłości z mężem Wojciechem Szczęsny. Warto przypomnieć, że ich pierwsze dziecko, synek Liam, przyszedł na świat już w czerwcu 2018 roku. Artystka nie zapomina o swoich fanach, z którymi chętnie dzieli się codziennymi radościami za pośrednictwem mediów społecznościowych. W jej postach można zauważyć ciepłe, intymne momenty z życia rodziny Szczęsnych, gdzie zwracają uwagę nie tylko uroki dnia codziennego, ale także radości i matczyne wyzwania. Ostatnio w swoich relacjach na Insta Stories ujawniła emocjonalny filmik, który obrazuje cenne rodzinne chwile. Wydaje się, że artystka całkowicie utożsamia się z przesłaniem, które mówi o tym, że macierzyństwo, mimo swoich trudności, jest źródłem prawdziwej satysfakcji. Od czasu do czasu zatrzymuję się na chwilę, rozglądam się wokół i oczy same się pokrywają łzami radości. W tym całym zamieszaniu, bałaganie i zwyczajności dociera do mnie, że to jest to moje życie, o którym marzyłam kiedykolwiek. Mąż, który darzy mnie miłością, jakiej zawsze pragnęłam, oraz dziecko, za które oddałabym dosłownie wszystko. Dom, w którym króluje śmiech, czułość i miłość, większa niż cokolwiek, co mogłam sobie wyobrazić. Nie jest idealnie, są trudne dni, ale to jedno z moich największych spełnionych marzeń. Oto słowa, które Marina podzieliła ze światem, ukazując piękno bycia matką. W ostatnim czasie artystka postanowiła podzielić się z fanami także szczególnymi chwilami spędzonymi z pociechami. Publikując wzruszające nagranie, pokazała wyjątkową relację między Liamem i jego maleńką siostrą. Na filmie widzimy, jak chłopiec w delikatny sposób opiekuje się Noelią, tuli ją do siebie i całuje w policzek, manifestując swoją miłość i troskę. Niedługo po tym Marina zamieściła kolejne wzruszające nagranie na swoich Insta Stories, na którym Liam z odpowiedzialnością starszego brata głaszcze swoją siostrzyczkę przebywającą w łóżeczku. Z tego, co można zauważyć, maluch już od najmłodszych lat przyjmuje rolę opiekuna z ogromną dojrzałością. Takie chwile, przepełnione ciepłem i miłością, pokazują, jak niezwykle ważna jest rodzina w życiu Mariny Łuczenko-Szczęsnej. To w niej artystka znajduje źródło największych inspiracji i radości, które, jak sama mówi, są nieocenionym skarbem.